Cześć! Chcieliśmy wystartować za tydzień. Niestety remont korytarzy i głównego wejścia pokrzyżował nam plany. Zatem przepraszamy za spóźnienie. Ale nie martwcie się! Za 3 tygodnie, czyli 27 września, otwieramy! Chociażby się waliło i paliło. Do zobaczenia na hamakach, na piłkach, na TRX-ach, na pilatesie i w wielu innych zajęciach.
TLEN Fitness Klub. Przed użyciem nie musisz konsultować się z lekarzem ani farmaceutą, gdyż każde zajęcia pozytywnie wpłyną na Twoje życie i zdrowie. To co? Idziemy sprzątać?